Powiedziałem, że cię podburzy i specjalnie to zrobiłem i, ty, i to się udało.
To powiedz jeszcze raz mi w oczy, kurwa, frajerze.
Jesteś frajerem. Ty kurwo je...
Uj, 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 uj.
Śmieciu zajebany.
Frajera, kurwa, to ty wiesz, że czekaj, kurwa?
Jesteś kurwo frajerem.
Kurwa mać?
No rzuć, śmieciu.
Chodź, kurwa, frajerze jebany. I masz po programie, kurwa, z tego frajera.
Chodź, trzyma cię ochrona. No, no frajer.
No i moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że stół uległ zniszczeniu.
Bo kurwa nie siądę z tą przy tym, kurwa, stoliku. Frajerze jebany.
To nie siadaj, wypierdalaj już teraz do domu.
Zaraz go na kropelkę naprawimy.
Kurwa. Kurwa, frajera.
Widziałeś unik, śmieciu?
Szmaciarzu. Uniku. Zobacz, jaki będziesz unik robi, uniki robił w klatce, kurwa.
No.
To wam mówię od razu, że nie siądę z nim.
<laughs> Ja nie wiem, czy kamery nas obejmują, panowie. Kubki połamane. Zapraszam tutaj panowie,
Fajo jebana.
Wow.
albo nie.
Możemy postać.
Możemy postać, a mogę stać. Dobra, panowie. Uff, odczułeś ten cios?
Nie będę z nim siedział, na pewno nie.
Przecież zablokowałem.
Na pewno nie.
Kurwo zajebany.
I co, kurwa? No co, kurwa? Śmieć.
To, to nie jest walka, kurde, czemu wy się bijecie tutaj?
Co? No, no, no chodź, kurwa.
Kurwo zajebany. No to
Myślę, że potrzebujemy więcej ochrony, ale chyba, chyba jej tu nie ma.
Co? Co ty ochroniarza bijesz, kurwa? Co ty celować nie umiesz?
przyjął za ciebie, bo jesteś pizdą.
Sędziego będziesz bił w klatce? No co?
No co? Co, będziemy krążyć, kurwa?
Na następny... <laughs> Nie.
Nie.
Chyba za mało ochroniarzy mamy tutaj.
Ci powiedziałem, że tego frajera dostaniesz, kurwa, w ryj.
Dobra, panowie,
No i nie dostałem.
I
spokój już.
Nie
Ej,
dostałeś, kurwa.
dostałem,
panowie!
Dostałeś.
zablokowałem pecie zajebany.
Uuu, pecie zablokowałem.
Panowie, dobra, już dajmy sobie, żeby do tej walki doszło.
Frajer. Trzy razy jeszcze to powtórzę, jak będę chciał.
Panowie, uspokójmy się, bo serio te emocje są już...
Powiedziałem ci, kurwa, są słowa, których się, kurwa, nie używa.
A co ty, kurwa, w więzieniu byłeś, kurwa, za gita jakiegoś się masz?
Lamusie. Zamknij ryj, kurwa. Powiedziałem, nie będę z jednym stał, kurwa, zamknij, kurwa, dupę.
Kim ty, kurwa, jesteś, że ja nie będę, że, że, ty, że ja nie mogę być, że jesteś frajerem, bo
Panowie, panowie,
Kurwa, koniec.
jesteś. Chuj mnie to obchodzi.
Koniec. Nie będę z nim, kurwa, siedział, pierdolę.
To wypierdalaj.
panowie, face to face i kończymy. Dominik, chodź jeszcze na face...
Pogadamy sami.
Dominik, chodź jeszcze na face to face.
Nie, na, na, na face to face chcesz teraz, kurwa, iść.
Jestem prowadzącym od teraz. Jestem prowadzącym.
Ja, ja też myślę, że ten face to face nie jest najlepszym pomysłem w
Chłopie, stolik, stolik
Pogadamy sobie.
tym momencie.
rozjebany, wszystko, kurwa.
Nie, nie, nie robimy face to face'a?
Nie robię z nim face to face, zabiję, nie?